No dobra, słuchajcie, mam maksymalną postać Shelly. Moc jedenasta. Tutaj będziemy mogli dokupywać też różnego rodzaju jakieś szalone rzeczy. Ale my kontynuujemy nasze zmagania. Dajcie znać, co myślicie. Mam nadzieję, że wszystko dobrze. I lecimy z tym, słuchajcie. O kurde, ale mnie wywaliło gdzieś w kosmos. Dobra, może pójdę w tę stronę, żeby ci mnie tutaj nie... Jezu, trzy skrzynki, normalnie trzy skrzynki. Wow, to jest kosmos, słuchajcie. Ja cię gwiżdżę, trzy skrzynki. Tego jeszcze nie było, ale ja mam damage wykosany, słuchajcie. Ja cię gwiżdżę, Shelly na maksa to jest fantasta. Mam nadzieję, że uda mi się ją tutaj, wiecie, ugrać.
Hashtag I'm hashtag I'm so gonna win everything.
Dobra, pięknie ją tutaj ogarnąłem. Dobra, tu jest więcej tych robocików. Może zejdę tam do niego, czekajcie. Dobra, mamy kolejny. W krzakach się dobrze czuję, słuchajcie. Przyczajony tygrys, ukryty smok. Krzaczosz brot. Ci się tutaj, patrzcie, zbijają. Ty no, co za... Co za Kunegunda. Co tu się dzieje? Stop shooting. Stop shooting. Stop, stop. Stop shooting. Dobra, na razie mam dziesięć skrzynek, nie zawaham się ich użyć tutaj, słuchajcie. Zaraz tutaj ich poskromię. Tyle, nara. Narka! Dobra, chodź tu, ziomek. Haha, wygrana, widzieliście to? Ta mapa jest idealna. Pod Shelly. Ło, ale tutaj gramy ponownie, nie ma, że boli. Ale jazda. Ostro, ostro, bracie i siostro, słuchajcie. Dobra, lecimy z tym. Ty, powiem wam, że Shelly mi się strasznie dobrze gra. Może ona nie potrzebuje takiego, wiecie. O kurka. O kurka, no ty dziadzie, no! Jak to ten... Nie no. Halo. I minus siedem, ja cię gwiżdżę. Ja cię gwiżdżę. Gościu mi się tu wbił. Moje niezdecydowanie też to było. Ci tu mają jakieś rangi. Ty, może ja też rankingowe mecze bym grał. Co wy na to? Dobra, nie ma co, trzeba, wiecie, szybko działać. Siema ból. Dawaj.
Dobra, on poszedł sobie, zwątpił, bo ja mam już trzy skrzynie i z tego słynie pan Brocisław, Bocisław. Ty, on tam siedzi w tym. Jestem pewien, że on tam siedzi. Dobra, mamy sześć skrzyneczek. I tyle w temacie. Dobra, no na razie jest dobrze. No nie, no kurde, ty dziadzie, jeszcze masz taki obraźliwy nick. Co za pała, no. Ty, stracę wszystkie pucharki. Jaki gość, ty. Mogłem nie być greedy, to moja wina też. Dobrze mi szło, ale potem, wiecie, chciwość, no. Chciwość. Ale dostałem. Dobra, lecimy. A jakbym poszedł od razu na środek, to ciekawe, a tu jest ten znowu. Dziadysław. Dobra, idę w tę stronę. Dobra, zobaczmy, tu mamy skrzynię. Ty, ale czemu ja nie mam tych dodatkowych rzeczy, słuchajcie? Jezus Maria, no! Jesus Christ, spada... No Jezu, znowu kot mnie tu chwycił, mam, mamuśka, no. Ale mam plus jeden. Ja się zastanawiam, czemu ja nie mogę użyć tych, tych swoich supermocy. Słuchajcie. Kurka, muszę zagrać bardziej defensywnie. A tu jest ból. Będzie dobrze.
Let's go get him.
Jeden pucharek to tam zawsze do, do przodu, nie? Ci mają tu... No nie mam skrzynek, ty, bardzo słabo tu wyszło.
No Jezu, znowu kot mnie tu wychlasta. Ale przegrałem, ty od razu. Minus siedem, ty dzisiaj mecz jest totalnie lamerski, ty. Ja tylko przegrywam, no nie. Koteł mnie podrapał. Jedna wygrana, a potem strasznie słabo. No nic, będę musiał defensywnie grać, słuchajcie. Ojejku. Ty, a zauważyliście, że tu są same postacie, co grają Edgarem? To jest pełno Edgarów, ty. Dobra, no na razie jest siedmiu tych zadymiarzy, ja nie chcę zginąć, nie? Dobra, mam, yy, mam ulta. <clears throat> Na razie jest sześciu, ja tu będę, słuchajcie, na spokojnie. Ja chcę pucharki zdobywać, a nie tracić, nie? Przejdę się z tej strony. O kurde, ale tutaj zginąłem, ale już jest czterech, także nie jest źle. O kurde, wygrałem, nie wierzę. <laughs> Jakim cudem to nie mam pojęcia. No dobra, odkułem się, odkułem się, słuchajcie. Jest dobrze. Lecimy strzeli, musimy, słuchajcie, widzicie, grałem teraz tak trochę zachowawczo i poszło. Prezes Brawl Stars ktoś ma tam ksywę. Dobra, bierzemy sobie skrzynię na pierwsze i lecimy naprawdę tak spokojnie, nie chcę zginąć od razu. Naprawdę, ten tam siedzi.
Dobra, tu już mamy dwa. Oni niech się tam biją, a ja sobie będę chodził tutaj. Być może są jakieś skrzynki gdzieś na uboczu. Bo zawsze gdzieś w oddali, tak w rogu są te trzy skrzynie. Zazwyczaj. O kurde, padam. Mam nadzieję, że mi nie zrobisz krzywdy, bo będę płakał. Dobra, chyba nie. Dobra, bot tam jest, niech się tam biją. O kurka, Dawid jeszcze tu jest. Dobra. Tu są te skrzynki. Ty, cały czas one są tam w rogu? Ja już tam nie podejdę po nie, chociaż... Nie, już się nie da. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale zauważyłem, że strefa może zadawać obrażenia. Nie wiedziałem wcześniej. Także widzicie, noob się uczy całe życie. Dobra, już jestem w top trzy, więc chyba nie jest najgorzej. No Jezus Maria, mogłem jeszcze wyczekać, mogłem wyczekać, no ale top trzy to też jest nieźle, plus sześć tych. Odkuwamy się. Mamy zwycięską passę, więc jest dobrze. Czyli w prawym górnym rogu są trzy te skrzynie, ja tam idę od razu. To jest duży boost. No właśnie, patrzcie. Patrzcie, teraz są dwie. Dobra, już mamy dwa. Teraz jeszcze tutaj ta skrzynia i są trzy. Od razu lepiej, nie? To jest buścik na sto dwa. Tu jest jeszcze skrzynia. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie wyhaczy. Dobra, mamy cztery. Myślę, że jest całkiem pozytywnie. Jasny gwint, no nie! Jak zepsułem. Jesus Christ, co za lama ze mnie. No bot, brot bot. <laughs> Jesus Christ. Dobra, idę tam do góry. Ciekawe, czy ile będzie skrzynek teraz tam.
Let's go get him.
Połasiłem się tam na ten środek, wiecie? Jasny gwint. Minus osiem. Jezu, ja nie wiem, czy wyjdę na plus. Muszę sprawdzić, jak to tam miałem. Chociaż wygrałem parę razy, nie? Ty, tu są dwie skrzynie. Mam nadzieję, że nikt tu do mnie nie pójdzie.
Let's do this.
Dobra, mamy dwie skrzynie na początek. Dobra, zagrajmy tak jak zawsze, czyli na spokojnie. Nie chcę naprawdę tu od razu zginąć. Panie! No i co, gościu będzie za mną chodził? Ty, no co za koleś, idźże sobie na środek. Panie! Na środek idź! No za mną idzie. Dobra, zadałem mu trochę obrażeń. No co za gość, ty? Dobra, poszedł sobie tam. Ty, ty gościu jest jakiś nie, nie ten. Ty, ten gość był jakiś dziwny. Chodził za mną jak jakiś, nie wiem. To było dziwne, słuchajcie. Nie wiem, po co coś takiego robił. Mam nadzieję, że mi tu nie rzuci nic. No niestety, miała więcej puszek. No ale cóż, nie było źle. Plus osiem. Chyba się powoli odkuwam. Ty, wow, poczekajcie, może otworzymy jakieś skrzynki. No rzadki tylko. Uwaga, bardzo rzadki. No tylko tyle, to nie tak dużo. A ile dostanie? trzy tysiące siedemset, zobaczcie. O jacie, ale tu będzie opening. Bardzo rzadki, jakieś gemy. Rzadki. Tysiąc tych, kolejny. Ale same rzadkie tylko, no to tak wiecie. Ty, zaraz Edgara będę miał. Ej, bardzo rzadki znowu. No nic, myślałem, że będzie lepiej. Poczekajmy, jeszcze popatrzę na misję. No tu są jakieś inne postacie, no. Mi się dobrze gra tą Shelly, chciałbym ją wymaksować. No ale to chyba jeszcze trochę zejdzie, prawda? <laughs> Trochę zejdzie na maksowanie ją.
Dobra, każdy zadymiarz walczy za siebie. No nie gadajcie. Cóż to za morały. Ty, no nie wziąłem skrzynki, ja cię gwiżdżę. Dobra, o kurde. Panie Edgar. Dobra, idę w tę stronę. Już tutaj się fajnie giną ci. No nie cieszę się z cudzego nieszczęścia, o Jezu. Dobra, idę na dół. Mam nadzieję, że on za mną nie pójdzie. Ciekawe, czy zostawili tu jakieś... Patrzcie, już pięć. Dobra, top pięć, top cztery jakby było, to by było fajnie. Czy są tu jakieś skrzynki za darmo? Nie. No wszystko pobrali. Ja mam tylko jedną skrzynię, więc wiecie. O kurde, patrzcie ile tam jest. Dobra, YOLO swag. Myślicie, że dam radę? O Jezus. Nie! O kurka! To się nie opłacało! <laughs> Dobra, ale jest czterech zadymiarzy tylko. Dobra, dobra, dobra. Uleczmy się. Idę tu. Dobra, ci się tu biją. Albo i nie. No nie, niepotrzebnie wyszedłem, bo ci tu gdzieś się więcej kryli, nie? Ale plus cztery. Za, powoli do przodu, nie? Zobaczymy. Zobaczymy, jak teraz mi pójdzie.
Let's go get him.
Progres z pucharkami jest, więc to jest najważniejsze, nie? O Jezus. Mam nadzieję, że za mną nie pójdzie ten Łukasz. Łukasz! Czukasz. Ejku, tu jest ta snajperka. Dzięki. O kurde, ale mi przydzwoniła. No, e, tam nara. <laughs> Nara, spadam! Skrzynki moje. Zdrowie twoje. Dobra, teraz mi tu pewnie będzie chciała wskoczyć. Ała! Ała! Ała, idę, idę, nara. Hello, Buggings. Ja chcę być w top cztery chociaż. To mi wystarczy.
Mogę, już jestem w top cztery, także to mi starczy. O kurde, ci się tu biją. Katen gość poszedł. Halo, gdzie jesteś? Dobra, ja tu stoję. Tak, tak się będę kampił. Ja Jezus! Ale zepsułem to. Ja, skoczył jeszcze dziad. Ale plus osiem zawsze spoko. Ty, zaraz kolejna ten, ra, klasa, nie? Gramy, słuchajcie, zaraz klasę wbiję. Będzie dobrze. Albo to zostawimy potem, ale i tak jest całkiem nieźle.
Let's go get him.
Nie ma tutaj tych dodatkowych skrzynek niestety. Dobra, idę w tę stronę. Ten tam siedzi prawdopodobnie, ale e, no dobra, już dwóch padło. Także jestem team zero siedem. Co tu się dzieje? Dobra, sie-, stoję tu. Siedmiu. Top cztery mnie interesuje. No już jest sześciu, dobrze. Jezus! O ty dziadu! Co jest? No jak kampił, Boże, co za syf. Co za syfiarz. Dobra, lecimy. Ile tam? Chyba sprogresowałem trochę, także nie jest źle, słuchajcie. Tyle na dzisiaj.